Co prawda dzieci i ryby głosu nie mają, ale młodzież jak najbardziej go ma. Przykładem jest Młodzieżowa Rada Miasta Rybnika, która oprócz tego, że swoje sugestie przekazuje radnym dorosłym, stara się podejmować własne inicjatywy na terenie miasta.
Być radnym to nie taka prosta sprawa. Reprezentować interesy mieszkańców to wielka odpowiedzialność, ale do tej funkcji można się przygotować, na przykład działając w Młodzieżowej Radzie Miasta. Taka rada działa w Rybniku i choć nie ma dużej mocy sprawczej, sugeruje radnym dzięki swemu młodzieńczemu spojrzeniu, co w mieście warto zmienić, zwłaszcza dla młodych.
Myślę, że warto działać w takiej radzie, ponieważ wtedy ma się kontakt z radnymi, można coś zdecydować w mieście, co się dzieje, co się robi. Nie jest to totalnie obojętne, tym bardziej dla w sumie dość dużego miasta, jakim jest Rybnik, który naprawdę potrzebuje dużo miejsc i rzeczy dla młodych ludzi. A tak naprawdę czasami po prostu nie widać tego, starsi radni czy ludzie po prostu nie zauważają tych potrzeb, które my widzimy innymi oczami.
Niedawno Rada zorganizowała konkurs fotograficzny pod nazwą Rybnik oczami młodych. Na konkurs napłynęło wiele różnorodnych prac. Otwarcie wystawy fotograficznej połączone z prezentacją działalności odbyło się w Młodzieżowym Domu Kultury.
Konkurs polegał na tym, że młodzi ludzie mieli zrobić zdjęcia swoimi właśnie oczami naszego miasta, aby zrobić później lekki reportaż na temat naszego miasta właśnie. No i widzieli bardzo różnie tymi swoimi oczami nasze miasto. Były portrety ludzi, były różne rzeczy, owoce, ale jednak pierwsze miejsce nas urzekło, ponieważ były miejsca, które są w naszym mieście i są naprawdę bardzo ładnie przedstawione.
Młodzieżowa Rada Miasta stara się mimo braku możliwości ściśle ustawodawczych wpływać na życie miasta poprzez różnego rodzaju działania. Właśnie młodzi przygotowują się do kolejnej akcji charytatywnej pod nazwą Czapka Świętego Mikołaja.
Jest to akcja charytatywna. Odbędzie się ona w dniach od 18 do 20, od 29 listopada do 18 grudnia. Jest to akcja, w której zbieramy datki oraz żywność dla biednych rodzin z rybnickich rodzin oraz dla dzieci będziemy robić dla nich prezenty na święta. Jest to akcja coroczna, już 9. rok ją organizujemy. Mam nadzieję, że uda nam się uzupełnić tak samo jak w zeszłym roku, 20 tysięcy zebraliśmy funduszy.
Działalność miejskich rad młodzieżowych pozwala zaktywizować środowisko młodzieży i przygotować przyszłych działaczy samorządu, którzy będą tworzyć Radę Miasta na poważnie.